Hej, hej, witajcie z tej strony Olchus. Ostatnio omawialiśmy nowe sceny z finału sezonu czwartego, a dzisiaj przychodzę do was z teorią, którą obiecałem wam w moim poprzednim materiale. Teoria, która prawdopodobnie ma prawo bytu w tym właśnie odcinku i z tego, co zauważyłem w sekcji komentarzy, jedna osoba, a dokładnie Karol Dudziński, pozdrawiam serdecznie, również ma taką samą teorię w tym temacie jak ja. Interesujące, prawda? Tak, interesujące. Posłuchajcie, w samym zwiastunie mieliśmy jeden urywek z Władcą Mroku, któremu widać połowę twarzy. Wiecie, nocna sceneria Paryża, która bardzo pasuje do tego obrazka z alertu od Globa, gdzie mamy tajemniczego złoczyńcę śmigającego na motocyklu i rozpylającego magiczne cosie w powietrze. I to byłby właśnie ten złoczyńca o nazwie Risk, którego Władca Mroku stworzyłby z jakiegoś dla nas na razie niewiadomego powodu. Risk, który nocą zainfekowałby cały Paryż swoją magiczną mocą, by później w dzień wszyscy ludzie podejmowali ryzyko. I to byłoby genialne, bo tworząc takiego złoczyńcę w nocy, jak Karol napisał, nie musiałby on walczyć z Biedronką i Czarnym Kotem. Nie miałby z ich strony zaczepki, więc w spokoju mógłby wypełnić swoje zadanie. Poza tym Risk, który rozpyla w nocy magiczne cosie w powietrze, może również trafić samych bohaterów. Nie tylko Marinette i Adriena, ale i również pozostałych. I nie wiem, czy Władca Mroku miałby to w sumie w planie, czy też nie. Jeśli tak, to jest geniuszem, jeśli nie, to też jest, bo i tak nie znając tożsamość Biedronki, taki złoczyńca może trafić właśnie wspomnianą przeze mnie wcześniej Biedronkę, która jak i wszyscy inni w Paryżu podejmowaliby ryzyko za dnia. A doskonale wiemy, że takie manewry podejmowania ryzyka w sprawach nie tylko prywatnych, ale i również superbohaterskich, z dużym naciskiem na superbohaterskich, mogą wiązać się z bardzo, ale to bardzo dużymi konsekwencjami, z których później nasi bohaterowie będą musieli się wyplątać. Moi drodzy, oczywiście to jest teoria jak najbardziej, ale jakby nie patrzeć, a raczej patrzeć na sam zwiastun, to tam dzieją się takie rzeczy, które faktycznie pasowałyby właśnie do tej teorii i samego tytułu, że ludzie za dnia podejmują właśnie te ryzyko. Dziwne zachowanie Marinette, które zapewne związane jest albo z Adrienem, wyznaniem miłości, lub też z tym, że ma on właśnie opuścić Paryż z nikim innym, jak samą Lilą, która została nową twarzą marki Gabriel. Oczywiście jest też ten nisko latający helikopter, który stwarza zagrożenie dla siebie i innych, więc pilot podejmuje takie ryzyko, latając tak nisko. Nie wiem, co z tą koparką, ale niech będzie, że ten kierowca też podejmuje ryzyko. No i oczywiście ostatnia scena z pocałunkiem, jak i również scena, w której po zaliczonym pozostali bohaterowie nie oddali jej Miraculi. Ona powinna to zrobić, powinna od nich wziąć te Miracula, ale tego nie zrobiła. A wiecie, bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. Czyżby była to również scena, w której każdy podejmuje ryzyko, a w tym Biedronka, nie zabierając od nich Miraculi, a powinna? Bo z teorią się to zgadza jak najbardziej, więc tutaj byłby już dzień po nocnej przejażdżce złoczyńcy dla innych niewidocznego.
Nawet nie wiedzieliby, że takie coś się stało, przez którego właśnie tę sytuację. Podejmowanie ryzyka przez ludzi, ba, nawet i bohaterów. Nie wiem, jaki może mieć to związek z tym wielkim złoczyńcą. Nie wiem, czy jest to człowiek zakumizowany, czy może Sentimonster, który ma zrobić szum w mieście, tylko po to, by bohaterowie podejmowali ryzyko, a Władca Mroku miałby inny plan w zapasie, który wykorzysta właśnie w tej sytuacji. A może ten złol to człowiek, który również byłby pod wpływem czaru ryzyka, a z mocą złoczyńcy byłby jeszcze bardziej potężniejszy. No, byłoby ciekawe. I w sumie nie wiem, czy też te całe podejmowanie ryzyka przez Biedronkę nie jest związane z podarowaniem Mirakuli Iwanowi i Markowi, jak i również innej zgrai, którzy są na tym alercie. Bo jeśli tak, to Biedronka podjęłaby ryzyko podarowania całej szkatułki swoim innym przyjaciołom, w tym również Sabrinie i Natanielowi, bo żeby walczyć z jakimś super złoczyńcą, który wymagałby aż wszystkich superbohaterów ze szkatułki? No w sumie sam nie wiem, więc bardziej mi to pasuje do takiego ryzyka, że Biedronka podejmuje takie ryzyko, wrzucając wszystkich superbohaterów, a Władca Mroku miałby idealną okazję, bo przecież wiecie, jeśli podejmują ryzyko, no to mogą popełnić jakiś błąd, a on by miał, myślę, że naprawdę bardzo fajne pole do zagrania swoim super tajnym planem. Ale sam nie wiem, jak to akurat będzie. No, jeśli teoria się sprawdzi i będzie tak samo, jak omówiliśmy w tym materiale, to nie wiem jak wy, ale ja już się finału nie mogę doczekać. Jeśli faktycznie tak będzie, to jedno pytanie na sam koniec. Jak oni to wszystko odkręcą? Moi drodzy, szybki update, bo właśnie w momencie montażu tego materiału ukraińska aktorka głosowa Biedronki, czyli Anastazja, dodała na swojego Instagrama dwa urywki z, uwaga, odcinka dwudziestego szóstego o nazwie Strike Back. Więc w tym momencie nagrywają dubbing do ostatniego odcinka z sezonu czwartego lub go już nagrali. Widać tam też takiego wielkiego metalowego potwora dobrze nam znanego, więc wychodzi na to, że ukraiński zwiastun to faktycznie zlepka scen z dwóch finałowych odcinków, co chyba raczej nie burzy sensu naszej teorii, mam taką nadzieję, ale dobrze wiedzieć, jak wygląda sprawa. A najważniejszą w tym wszystkim jest dialog Biedronki i kota, w którym Biedronka mu mówi: już ci mówiłam, że wystarczy mnie zaakumizować, żeby cię złapać. Ochronię cię. Oczywiście nie znamy kontekstu całej rozmowy ani dialogu Czarnego Kota, więc ciężko stwierdzić, o co tutaj może chodzić, ale czy jest jakaś szansa na akumizację Biedronki, na którą tak wszyscy czekają? Chcecie jutro o tym materiał? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli obejrzeliście do końca, to zostawcie hashtag olchusmiraculous oraz dajcie znać, co o tej teorii myślicie. Pozdrowienia dla Sunigramy, dzięki za wsparcie i pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, by być na bieżąco z każdym materiałem. Ja byłem Olchuś i do następnego. Bye bye.